Jak czytamy Ewangelię Świętego Jana od początku, jak zaglądamy do pierwszego rozdziału, to może być dla nas zaskakujące, że jak Pan Jezus swoich pierwszych uczniów poznaje, to tam nigdzie nie pada to, to sakramentalne stwierdzenie pójdź za mną. Żaden z apostołów na początku go nie słyszy. Święty Piotr, jak, jak przychodzi do, do Pana Jezusa, przychodzi dlatego, że go przyprowadza za, za rękę jego brat Andrzej. I pierwsze słowa, które Piotr od Pana Jezusa w Ewangelii Świętego Jana słyszy, to jest właśnie to. Nazywasz się Szymon, ale będziesz się nazywał Piotr, czyli skała. Kropka. Pan Jezus nie wyjaśnia, co to miałoby znaczyć. Można by powiedzieć, być może całkiem przewrotnie, że, że Piotr się nazywa skała, ponieważ tak jak skała potrzebuje czasu, żeby pęknąć, żeby woda, która na nią kapie po, powoli, żeby wydrążyła w niej tunel. Tak samo i, i Piotr potrzebuje czasu, żeby, żeby to wołanie do pójścia za Panem Jezusem naprawdę usłyszeć. I według świętego Jana to prawdziwe powołanie Piotra. To ono się dogotuje, dokonuje dopiero w momencie, kiedy Piotr już zdążył się Pana Jezusa zaprzeć. Kiedy Piotr się wstydzi siebie samego, wstydzi się tego, że zawiódł, kiedy potrzebuje przebaczenia. Dopiero wtedy, kiedy, kiedy Piotr odkrywa, że sercem powołania jest, jest odkrycie Bożego miłosierdzia, dopiero wtedy może od Pana Boga usłyszeć: paś moje owce.